Fajnie. Dziękuję Ci, Bangladeszu, za to pytanie. Czy małe strzelnice też potrzebują decyzji środowiskowych? Czy wystarczy decyzja od wójta, burmistrza, prezydenta miasta? Dzięki za pytanie, już odpowiadam. Właśnie decyzje środowiskowe, czyli decyzje o uwarunkowaniach środowiskowych zgody na realizację inwestycji, wydaje odpowiednio wójt, burmistrz, prezydent na wniosek wnioskodawcy. I teraz e, e, chodzi o to, że e, jeśli wójt, burmistrz albo mm, no, wójt, burmistrz warunkuje zatwierdzenie regulaminu strzelnicy, tak, wydanie decyzji administracyjnej zatwierdzającej regulamin strzelnicy, warunkuje tym, żeby dostarczyć mu właśnie decyzję środowiskową, no to wtedy wszczynamy tą procedurę. Składamy wniosek o wydanie decyzji środowiskowej, załączamy do niego obligatoryjnie kartę informacyjną przedsięwzięcia dla strzelnicy sportowej lub myśliwskiej lub rekreacyjno-sportowej. No i w ramach tej procedury wójt, burmistrz, prezydent musi wysłać zapytanie o opinię do Wód Polskich, Sanepidu oraz Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, czy ich zdaniem projekt wywiera negatywny wpływ na środowisko, czy nie wywiera, czy jest to inwestycja mogąca, mogąca potencjalnie wywierać negatywny wpływ na środowisko, czy nie. One z reguły, powiem Wam tak, no właśnie, tak do hektara dwóch w ciemno powinni stwierdzać, że nie wywiera negatywnego wpływu i nie należy do inwestycji mogących potencjalnie wpływać negatywnie na środowisko, ale już zdarzają mi się klienci, którzy planują może nie trzydzieści hektarów, ale dziesięć hektarów, piętnaście hektarów. To jest naprawdę ogrom, a dla farmy fotowoltaicznej wystarczyły cztery hektary, żeby musieć sporządzać raport o oddziaływania na środowisko, o czym w następnej rolce zdążyłem!